Moi drodzy synowie i córki, bądźcie bardzo czujni. To jest pilne ostrzeżenie. Proszę was, abyście podzielili się tym przesłaniem tak szeroko, jak to możliwe, aby nikt go nie przeoczył i abyście mogli przygotować się, trzymając w domu artykuły, o których opowiem w tym wideo. Wielki dzień nadchodzi, a proroctwo o ciemnościach wypełni się w najbliższych dniach. Wielu wciąż nie wierzy w to, co ma nadejść. Będzie to całkowity chaos, a cały świat doświadczy tych wydarzeń. Stoimy u progu ery ogromnych zmian, które staną się punktem zwrotnym, gdzie wszystko, co znamy, ulegnie przemianie. Obecne wyzwania okażą się mniejsze w porównaniu do tego, co nadchodzi. Przesłanie przekazane przez Matkę Bożą może wzbudzić lęk, ale nie poddawajcie się. W tym wideo ujawnię wam, jakie rzeczy powinniście mieć w domu, aby ochronić się przed tym wielkim i strasznym dniem. Na początek zapraszam was do subskrybowania tego kanału, ponieważ każdego dnia będę dzielić się proroczymi przesłaniami dla waszego serca. Nie zapomnijcie również skomentować poniżej swoich próśb o modlitwę i powiedzieć, za kogo modliliście się ostatnio. Za rodzinę, przyjaciół, pracę, uzdrowienie. Podzielcie się również, z jakiego kraju pochodzicie, abyśmy wiedzieli, dokąd dociera nasze przesłanie. Przesłanie przekazane przez świętego Michała Archanioła za pośrednictwem pobożnej katoliczki Luz de Maria. Drogie dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, działam jako posłanniczka Boskiej Trójcy. Z uniesionym mieczem udzielam wam błogosławieństw, broniąc wyznawców naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa przed siłami zła. Ważne jest, aby każdy z was rozpoznał, że każda chwila bez dążenia do nawrócenia oddala nas od kluczowego doświadczenia zmiany i żalu. Matka Boża ostrzega nas, abyśmy przygotowali się na ten moment poprzez potężne modlitwy, które przyniosą ochronę i zbawienie dla naszego życia. Dlatego pobierz teraz moją e-książkę Potężna modlitwa Matki Bożej. Ten materiał zawiera modlitwy na różne okazje życiowe. Nie trać czasu, kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz go natychmiast. Liczba egzemplarzy jest ograniczona, więc działaj teraz, aby zapewnić sobie dostęp do tej potężnej modlitwy. Módlcie się gorliwie o przebaczenie grzechów całego świata, bo nigdy nie było bardziej krytycznego momentu na solidarność niż teraz. Żyjemy w czasach spełnienia proroctw, a wasze działania muszą być stanowcze i zdecydowane wobec pokus, doktryn i wierzeń, które stoją w sprzeczności z prawem Bożym. Nadchodzą ciemne czasy, podczas których będziemy zmuszeni pozostać w naszych domach. Ta gęsta ciemność, jak żadna inna, będzie przeżywana indywidualnie przez każdego, odzwierciedlając jego stan duchowy.
Musimy przygotować się na ten czas, mając pod ręką to, co niezbędne, ponieważ jego trwanie wyda się nieskończone. 3 dni ciemności oraz nadchodzący globalny blackout są coraz bliżej. Nie powinniśmy skupiać naszych oczekiwań na konkretnych datach, zaniedbując bliskość tych wydarzeń. Czas działać jest teraz, potomkowie Najwyższego. Narody zostaną radykalnie przemienione w mgnieniu oka, a globalna sceneria zmieni się nagle i bez ostrzeżenia. Upewnijcie się, że pobierzecie swoją e-książkę z pierwszego przypiętego komentarza. To niezwykle ważne, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia Matki Bożej i przygotować się na wielkie cierpienie, które nadchodzi. Jako przywódca niebiańskich zastępów muszę was ostrzec. Nie możemy dłużej czekać, dzieci Przenajświętszej Trójcy, ponieważ wszystko się zmienia. Od ludzkich serc po wzorce pogodowe, a także sekwencje trzęsień ziemi i niespodziewanych zjawisk naturalnych. Aktywność wulkaniczna będzie zmuszać społeczności do szukania schronienia w odległych miejscach. Wszystkie te znaki wskazują na transformację, która już trwa i nie ustąpi. Kontynuujmy modlitwę, dzieci Przenajświętszej Trójcy, szukając przemiany ludzkości. Módlmy się także za kraje, które dryfują jak statki bez steru i wznosimy nasze modlitwy za San Francisco i Afrykę. Niezbędne jest, aby wasze serca były w zgodzie z boską wolą, prowadzone przez naszą Królową i Matkę, która ostrzega nas, abyśmy przygotowali się duchowo, wzmacniając naszą wiarę na nadchodzące wyzwania. Bez rozwoju duchowego napotkamy te wyzwania z większym trudem. Nadchodzące dni będą naznaczone karą słońca, ale wiedzcie, że nie jesteście bezbronni. Miłość do naszej Królowej i Matki zapewni nam ochronę, a przyjęcie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa do serca jest tak samo istotne jak woda do życia. Drodzy dzieci Trójcy Przenajświętszej, niech nasze serca będą gotowe, aby z radością obchodzić narodziny naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Niech nasze serca zmiękną, a my zastanówmy się, jak dzielić się radością i nadzieją z naszymi braćmi, choćby poprzez ofiarowanie posiłku lub prosty gest miłości. Błogosławię was wszystkich, święci. Michał Archanioł, nie pozwólcie, aby ten wielki dzień was zaskoczył. Zacznijcie przygotowania już teraz, nabywając książkę cyfrową, której link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. To niezwykle istotne, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia Matki Bożej i przygotować się na nadchodzące wielkie cierpienie. Stoimy na progu kluczowego momentu w historii, w którym ciemność zagraża pochłonięciu świata. To nie czas na zaprzeczanie lub wątpliwości, lecz na zdecydowane i stanowcze działanie.
Musimy uznać bliskość globalnych zmian. Nadchodząca przemiana świata, jakiego znamy, jest nieunikniona, a wyzwania, przed którymi stoimy, bledną w porównaniu do tych, które nadejdą. Przygotowanie duchowe i fizyczne musi stać się naszym priorytetem. Osobiste nawrócenie i pokuta są kluczowe, gdyż każdy zmarnowany moment oddala nas od łaski Bożej. Ważne jest, aby szukać głębszej i bardziej znaczącej relacji z Bogiem, wyznając grzechy i odnawiając naszą wiarę. Również przygotowanie na 3 dni ciemności i nadchodzący globalny blackout jest niezwykle ważne. Musimy upewnić się, że nasze domy są odpowiednio wyposażone, abyśmy mogli w nich przetrwać ten czas, ufając Bożej ochronie. Naukowcy ostrzegają nas o wzmożonej aktywności słonecznej w 2024 roku, co może doprowadzić do globalnego załamania komunikacji. Dlatego zaleca się zaopatrzenie w świece, żywność o długim terminie przydatności, zapisanie na kartce modlitw i wiadomości, a także nauczenie się podstawowych umiejętności przetrwania, takich jak oczyszczanie wody, sygnalizacja awaryjna i pierwsza pomoc. Warto mieć pod ręką latarki, zapałki, zapalniczki oraz dodatkowe baterie do urządzeń. Każda sytuacja jest inna, dlatego przygotowania należy dostosować do warunków klimatycznych, lokalizacji oraz osobistych potrzeb. Zawsze warto być gotowym na różne scenariusze. Z ochroną świętego Michała Archanioła, przewodnictwem naszego Pana Jezusa Chrystusa i wsparciem Matki Bożej, idźmy naprzód zjednoczeni i wzmocnieni, wielbiąc majestat Boga. Trwajmy w wierze w Jego wieczną miłość i opatrzność Bożą. Zapraszam Cię do modlitwy, zamknij oczy i weź krzyż oraz książeczkę modlitewną, którą pobrałeś z pierwszego komentarza. Módl się ze mną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Z pomocą świętego Michała Archanioła oraz opieką Matki Bożej przygotujmy się duchowo na nadchodzące wyzwania, mając ufność w Bożą Opatrzność. Jest niezwykle ważne, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia Matki Bożej i przygotować się na wielkie cierpienie, które nadchodzi. Drodzy synowie i córki, dziś przynoszę wam pilne przesłanie od naszej Matki Maryi. Nie ignorujcie tego ostrzeżenia, to wołanie od naszego Pana Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny. Coś poważnego wydarzy się do 31 marca i musisz być czujny na tę oznakę. Miej w domu to, co ujawnię w tym nagraniu, abyś mógł być chroniony przed wszelkim złem, które spadnie na świat. Chciałbym Cię również zaprosić do subskrypcji tego kanału, ponieważ codziennie będę dzielić się proroczymi przesłaniami dla Twojego serca. Nie zapomnij także zostawić komentarza z Twoją prośbą modlitewną. Napisz, za kogo się modlisz, rodzinę, przyjaciół, o pracę czy o uzdrowienie. Podziel się również, z jakiego kraju jesteś, abyśmy mogli zobaczyć, do jakich zakątków świata dociera nasze przesłanie. Amen. Żyjemy w czasach wielkiej niepewności i napięcia, zwłaszcza gdy relacje między Rosją a Ukrainą osiągają krytyczny i niebezpieczny poziom. Świat obserwuje z niepokojem eskalację tych konfliktów, które mogą doprowadzić do groźby wojny nuklearnej. W tym ciemnym i niepewnym czasie słowa ostrzeżenia wypowiedziane przez naszą Panią Królową Pokoju stają się wyjątkowo ważne. Wojna i nienawiść to siły, które karmią destrukcyjne pragnienia zła. Przesłanie Matki Bożej przez lata było jednoznaczne i niezmienne. Musimy szukać pokoju i pojednania, unikać przemocy i podziałów, które tylko wzmacniają siły zła. Matka Boża wzywa nas do przygotowań na te trudne czasy poprzez mocne modlitwy, które przyniosą ochronę i zbawienie naszym życiom. Dlatego pobierz teraz moją książkę cyfrową Mocna modlitwa Matki Bożej. Zawiera ona wiele modlitw na każdą okazję w życiu. Nie zwlekaj, kliknij na link w przypiętym komentarzu i pobierz ją teraz, zanim wyczerpią się zapasy. Ostatnie wypowiedzi prezydenta Putina, w których nazywa sankcje aktem wojny, jeszcze bardziej podgrzały globalne napięcia i niepewność. Groźba wojny nuklearnej jest alarmującym sygnałem nadchodzącego niebezpieczeństwa, przed którym stajemy jako globalna społeczność. W tej sytuacji powinniśmy dążyć do dialogu i konstruktywnej dyplomacji, aby uniknąć straszliwych skutków wojny. W nadchodzących dniach objawienia proroczych wydarzeń staną się coraz bardziej widoczne, a znaczenie daty 31 marca jeszcze bardziej nabierze mocy.
To kluczowy moment dla ludzkości, w którym musimy szukać pokoju, wzajemnego zrozumienia i współpracy, aby zapobiec katastrofalnym skutkom wojny. To czas na mądre i zdecydowane działania, które zapewnią bezpieczeństwo przyszłym pokoleniom. W obliczu globalnych wyzwań i narastających napięć niezbędne jest, abyśmy zrozumieli głębię przesłań przekazywanych przez objawienia Matki Bożej oraz pilną potrzebę dążenia do pokoju, współczucia i jedności pośród światowych zawirowań. Jesteśmy teraz w kluczowym momencie dla ludzkości, gdzie nasze indywidualne i zbiorowe decyzje mogą kształtować bieg przyszłych wydarzeń i wpłynąć na los przyszłych pokoleń. To wezwanie do głębokiej refleksji, świadomego działania i nadziei na lepszą przyszłość kierowane przez wartości miłości, wzajemnego zrozumienia i dążenia do prawdziwego pokoju. Zapewnij sobie duchowy przewodnik, o którym wspomniano w pierwszym przypiętym komentarzu, aby nie przegapić tej okazji. Bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia Matki Bożej i przygotować się na wielkie cierpienie, które nadchodzi. Zachęcam serdecznie wszystkich do wspólnej modlitwy różańcowej, wyrażając naszą miłość i oddanie Matce Bożej. To wyjątkowa okazja, by przyjąć błogosławieństwa i ochronę, które Wszechmogący ofiaruje nam przez Maryję, Matkę Jezusa. Pamiętajmy, że mimo tajemnic objawionych przez widzącą Mirianę, przypomina nam ona o pocieszającej obietnicy Matki Bożej, iż nie głosi ona zniszczenia, ale zbawienie i triumf nad złem przez jej Syna, Jezusa Chrystusa. Przesłanie nadziei i odkupienia wzmacnia się, kiedy przypominamy sobie o niezwykłych doświadczeniach widzącej Maryi, zwłaszcza jej objawieniach na Górze Objawień w dniach o głębokim duchowym znaczeniu. Objawienia dotyczące tajemnic związanych z Medjugorje i Kościołem są potężnym znakiem, że niepokalane serce Maryi jest źródłem zbawienia dla naszych dusz i rodzin. Bardzo ważne jest, aby głęboko zastanowić się nad przesłaniem miłości i odkupienia zawartym w nabożeństwie do niepokalanego serca Maryi. Oddając się tej pobożności, wyrażamy nasze gorące pragnienie pełnej i szczerej miłości do Boga, ufając Bożej obietnicy, że ostatecznie niepokalane serce zatriumfuje nad złem i wszelkimi trudnościami. Wszyscy jesteśmy dziećmi pragnącymi kochać i być kochanymi przez Boga, szukającymi zbawienia i wiecznego pokoju, który tylko On może ofiarować. Dlatego zachęcam wszystkich do jedności w wierze i modlitwie, podtrzymując w sercach płomień nadziei i pobożności.
Niech potężne wstawiennictwo Matki Bożej prowadzi nas i umacnia w naszych codziennych zmaganiach, prowadząc nas ku życiu pełnemu miłości, pokoju i komunii z Bogiem. Niepokalane serce Maryi niech zawsze będzie naszą inspiracją i schronieniem w burzach życia, kierując nas ku światłu i łasce Bożej. Amen. Pamiętaj, aby zostawić swoją intencję modlitewną w komentarzu, a także o modlitwie różańcowej z różańcem, który pobrałeś z mojego kanału. Teraz weź krzyż i książeczkę z modlitwami i módl się ze mną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,